Pierwsza połowa pod wasze dyktando i ta feralna ostatnia minuta. Schodziliście do szatni chyba w złych nastrojach.
No tak, ja nie widziałem, co się stało, bo już byłem tutaj w tunelu, a to się wydarzyło jeszcze tam na, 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 na żużlu. Nie wiem, co tam się, chyba Igor coś powiedział do sędziego, no bo inaczej to tak później chłopaki mówili, że coś mu powiedział, no dostał najpierw żółtą, później czerwoną od razu, to go trochę dyskwalifikuje, no, no ale no daliśmy radę, no udało się wygrać i, i no szkoda, że w dziesięć, że musieliśmy grać w dziesięciu, no bo wiadomo, tracimy siły, już po raz kolejny gramy w dziesięciu i to nam na pewno nie pomaga. W jedenastu no to myślę, że to by mogło się skończyć nawet wyższym wynikiem, no ale dobrze, że jest wygrana i trzy punkty po naszej stronie.
W drugiej połowie ta gra ofensywna spadła praktycznie na ciebie, ale dobrze spisywałeś się z tym zadaniem.
No tutaj troszeczkę miałem, można tak powiedzieć, luzu w defensywie, bo praktycznie się nie wracałem poza moją połowę i rzadko tam pomagałem kolegom, to, kolegom, to oni pracowali w defensywie, ja tylko miałem wykorzystać swoje możliwości w ofensywie, no i to po części się udało. Piłki tam grane od pomocników nie zawsze dochodziły, ale ta jedna wystarczyła, żeby do niej dojść i strzelić bramkę.
Dzisiaj po raz pierwszy od dłuższego czasu dużo kibiców pojawiło się na stadionie. Pomagali wam? Czuliście ten doping?
Na pewno nam pomagali, było słychać ten doping, no oby tak, oby tak licznie przybywali na każdy mecz. No. Nasze wyniki są dobre i myślę, że tutaj z każdym meczem powinno być coraz więcej kibiców, coraz więcej kibiców nas powinno dopingować. To tak było w tym meczu i za to im dziękujemy.
Można powiedzieć, o co będziecie walczyć w tym sezonie, czy jeszcze jest za wcześnie na to?
Myślę, że jest jeszcze za wcześnie, musimy poczekać jednak do tego ostatniego meczu w tej rundzie. No to jaki wynik zrobimy w tej rundzie, to wtedy określ, pewnie będą określone jakieś cele może na przyszłą rundę, a może, a może po cichutku tylko będziemy mówili o tym, może nie będziemy tego nagłaśniali. No to zobaczymy, jak będzie, jaki będzie wynik po, po pierwszej rundzie. Jeżeli nie stracimy dużo do tej strefy awansu, no to myślę, że powinniśmy powalczyć o coś więcej. No w końcu, w końcu trzeba by było, no bo jest dobra drużyna, jest dobra ekipa, także myślę, że jeżeli będzie dobry wynik w tej rundzie, to w następnej musimy powalczyć o coś więcej.
Odszedł od was Roman Karakiewicz, ale został jeszcze młody Michał Górniak. Myślisz, że będzie dostało teraz więcej szans na grę?
No myślę, że tak. Szkoda, bo Roman dobrze się rozumiał z Igorem, teraz Igor został sam. Też, też dobrze gra, dobrze się rozumie z Rafałem Kycko, który jest za, gra praktycznie za nim. No młodzi muszą dostawać też swoje szanse i je wykorzystywać, wiadomo. Potrzebujemy też młodzieżowców, bo Jednak w pol, jednak no, gra w tej lidze jest wymagane dwóch młodzieżowców, także taki Michał Górniak czy Michał Szpak, dobrze mówię imię? Nie, nie Michał. No dobra, nieważne. Damian Szpak, no to też powinni dostawać swoje szanse. No Damian dostał szansę w, w Sielcach i dobrze się prezentował, także myślę, że oni będą systematycznie dostawali jak najwięcej minut gry i to będzie procentowało w przyszłości.
Rusza też nabór i ty będziesz jednym z trenerów. Chciałbyś zaprosić teraz może młodych chłopaków?
No, <laughs> chciałbym być jakimś tam kiedyś w przyszłości trenerem, no na pewno zapraszam młodych, zdolnych adeptów piłki nożnej na, na, na treningi, bo to jest dobry sport, to jest, można się rozwijać i, i ja im będę starał się w tym pomagać. Jak mi to będzie wychodziło, zobaczymy, ale zapraszam wszystkich.